W tym roku nasza szkoła przystępuje po raz trzeci do matury prowadzonej, przygotowywanej przez Echo Dnia i we współpracy z Uniwersytetem Jana Kochanowskiego. Przystępują uczniowie z 5 klas technikum numer 1 oraz jednej klasy technikum uzupełniającego. W sumie przystępuje 110 uczniów. Myślę, że to jest dobry sprawdzian, ta próbna matura, dlatego że jest przygotowana w odpowiednim czasie, czyli w czasie, kiedy materiał klasy maturalnej jest dokładnie już ugruntowany, przećwiczony, powtórzony i myślę, że to jest dobry sprawdzian w tym czasie i taka matura.
Próbna matura jest dla nas sprawdzianem, daje nam pojęcie o tym, jak będzie wyglądać taka prawdziwa matura. Poza tym możemy dowiedzieć się, jakie mamy braki, nad czym musimy jeszcze ewentualnie popracować.
Próbna matura pomaga nam zwalczać stres, który nas czeka na maturze, która będzie nas czekać takiej oficjalnej, bo to zależy od naszych studiów, kierunku, wyniki, które pozwolą nam się dostać na jakąś uczelnię wymarzoną. Według mnie próbnych matur powinno być jak najwięcej, ponieważ przygotowuje to uczniów i pomaga im na pokonywanie stresu i walce ze swoją słabością, którym jest właśnie stres.